Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jestem z policji, komisarz Michał Walewski. Możemy porozmawiać?
Ja chciałam go tylko wziąć na chwilę na rower, żeby nie siedział cały dzień w domu. Jechaliśmy ścieżką, Staś miał kask na głowie, jechał przede mną. Trochę się bał, ale ja cały czas mu mówiłam, że nic się nie stanie, że mamy kaski, jedziemy ścieżką. Nic nam nie grozi.
To nie pani wina.
Chciał oglądać bajkę. Mogłam mu włączyć tę bajkę albo zabrać na plac zabaw. Czemu się uparł na rower? Jest jeszcze taki malutki.
Lekarz mówi, że jego stan jest stabilny.
I co to znaczy? Że się obudzi? Że wyzdrowieje? Nie, proszę pana. To znaczy, że w tym momencie nie ma zagrożenia życia, ale w każdej chwili jego stan może się pogorszyć. Nie wiadomo, czy przeżyje. Nie wiadomo, czy będzie mógł chodzić. Ja tak się bardzo o niego boję.
Wiem.
Kto nam to zrobił?
Widziała pani kierowcę?
Nie.
A samochód?
Wjechał w nas od tyłu, słyszałam tylko jak nadjeżdża. Było słychać, że jedzie szybko, ale nie zdążyłam się odwrócić. Uderzył w nas. Musiałam stracić na chwilę przytomność, bo jak się ocknęłam, nikogo już nie było. Żadnego auta. Poczułam silny ból w klatce, a zaraz potem usłyszałam płacz Stasia.
I pani wezwała pogotowie?
Tak.
Wiem, że to trudne, ale muszę się jak najwięcej dowiedzieć, żeby odnaleźć tego kierowcę. Rozumie pani?
Tak, ale ja... ja nie widziałam tego samochodu.
A wcześniej, chwilę przed wypadkiem, mijał was jakiś inny samochód? Może spotkaliście innych rowerzystów? Albo widziała pani jakichś pieszych?
Nic, tam jest mały ruch, dlatego myślałam, że tam będzie bezpiecznie.
Przepraszam. Olga, co masz?
Złapaliście go?
Dzień dobry.
Kto to był? Dlaczego się nie zatrzymał? Czemu uciekł? Pijany był?
Nie wiem, jeszcze nie złapaliśmy tego kierowcy.
Myślałam, miałam nadzieję, że pan tu przyszedł, żeby mi powiedzieć, że już wiecie, że go macie, że poniesie karę za to, co zrobił mojemu Stasiowi.
Jak on się czuje? Lekarz mówił, że dzisiaj jest już lepiej.
Trzymają go cały czas w śpiączce. Nie wiadomo, kiedy go wybudzą. Czy się w ogóle wybudzi? Czy będzie mógł chodzić? Niby jest lepiej, ale wciąż nic nie wiadomo.
Jest lepiej, proszę mi wierzyć. Jeszcze wczoraj nie dawaliśmy mu wielkich szans, a dzisiaj... Proszę zobaczyć, z każdą godziną parametry są coraz lepsze. Tak samo wyniki badań laboratoryjnych. Widzi pani?
Tak.
Proszę być dobrej myśli.
Dziękuję.